Witam serdecznie, z tej strony Cezary. Dzisiaj wspólnie ze Sławkiem właśnie wybieramy się do okręgu P Z W Biała Podlaska po odbiór dokumentów z komisji rewizyjnej.
Cześć.
E, podobno są już gotowe, będziemy je odbierać. E, zobaczymy, czy zaproszą nas znowu na rozmowę, czy nie. No ale czekamy. Za chwilę idziemy. Zapraszam oczywiście do subskrypcji i do zobaczenia za chwilę. A więc idziemy. Za chwilę nawet furtka jest otwarta. Za chwilę będziemy wstępować do przybytku P Z W. Wchodzimy. Włożyć maseczkę. Dobry.
Dobry.
Nie ma pani sekretarki? Chcieliśmy odebrać dokumenty. Czekamy.
To tak jakby pan czytelnie, albo otrzymałem.
Jak widać, dzisiaj nie było zbędnej dyskusji. Zero jakiegoś tam gadki, wdawania się. Widocznie mają już mnie <laughs> dosyć. Za chwilę otworzę kopertę. Zobaczymy, co tam jest napisane. No i przekażę wam to. A więc siema ponownie. No jestem już w domku. Mam w rękach pisemko z Komisji Rewizyjnej Okręgu Biała Podlaska. Przeczytałem sobie już je na spokojnie i wyciągnąłem różnego typu wnioski. Mam dzisiaj w materiale dla Was do przekazania parę ciekawych rzeczy, które wyszły w trakcie, gdy oczekiwaliśmy na ten odpowiedź na wniosek. A więc pierwszą sprawą Bardzo miłą i przyjemną dla nas, wędkarzy, nieprzyjemną dla okręgu Biała Podlaska, jest to, że C B A zainteresowało się ich działalnością. Tak właśnie C B A wysłało pismo do okręgu P Z W Biała Podlaska oraz do zarządu głównego o wyjaśnienie sytuacji związanych z okręgiem. Co tam się dzieje, dlaczego tak się dzieje. To bardzo przyjemna wiadomość dla nas wędkarzy. Dobra, przechodzimy do samego wniosku, do Okręgowej Komisji Rewizyjnej i do ich odpowiedzi. E, moim odczuciem odpowiedź ich jest dla mnie i dla nas wędkarzy niesatysfakcjonująca, gdyż po prostu jest to kłębek e, jakichś tam e, wyjaśnień typu pan profesor, pan doktor zaopiniował, że jest ok, tamten ten instytut jakiś tam coś tam powiedział, że ok, że można zarybiać i więc oni się przychylili i sobie zarybili prywatne starorzecze, co oczywiście nie powinno mieć miejsca. Ale w dalszym, w tym odpowiedzi dowiecie się paru ciekawych szczegółów. Eee, ile było, ile jaka kwota była szczegółowo przeznaczona. No szkoda, że nie mogli, nie przedstawili nam od dwa tysiące dwunastego roku, tylko od dwa tysiące szesnastego roku. Eee, ale to można w sumie sobie mniej więcej policzyć. Średnio było około trzech i pół tysiąca rocznie zarybiana woda. Czyli jeżeli mieliśmy szesnasty, to dodać sobie, sobie, sobie jeszcze trzy i pół tysiąca, to wychodzi jakieś jeszcze plus czternaście tysięcy złotych wrzuconych w wodę dla prywatnych właścicieli. Dobra, teraz przechodzimy do samego wniosku i ich odpowiedzi. Na końcu yy, będzie można sobie go przeczytać. Wrzucę Wam yy, zrzut ekranu z tego. A więc nasz wniosek zawierał: wędkarze okręgu Biała Podlaska, proszę o wyjaśnienie podstaw zarybień ze środków okręgu P Z W Biała Podlaska Starorzecze Woroblin, na którym znajduje się w rękach prywatnych. A więc tak, odpisali nam Okręgowa Komisja Rewizyjna P Z W w Białej Podlaskiej w nawiązaniu do pisma z dnia siódmego siódmego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku informuje, że na swoim posiedzeniu w dniu czwartego sierpnia przeprowadziła kontrolę dokumentacji biura Z E O P Z W w Białej Podlaskiej w zakresie zarybiania starorzecza Woroblin.
E, zarybianie tego zbiornika e, wodnego odbywa się na podstawie operatu rybackiego rzeki Bug numer trzy, opracowane na zlecenie Z O P Z W w Białej Podlaskiej przez inżyniera magistra Zbigniewa, i tutaj nie powiem nazwiska, biegłego w postępowaniu wodnoprawnym z zakresu rybactwa z marca dwa tysiące czternastego roku. Operat rybacki, zgodnie z artykułem szóstym a punkt dwa ustawy z dnia osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku o rybactwie śródlądowym, ważny jest dziesięć lat. Operat ten w dniu czternastego maja dwa tysiące czternastego roku uzyskał pozytywną opinię Wydziału Nauk Środowiska Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie stwierdzeniem, że spełnia wymogi zawarte w punktach. I tam tutaj są paragrafy, paragrafy rozporządzenia Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dnia dwudziestego dziewiątego marca dwa tysiące drugiego roku i z dnia dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku w sprawie operatu rybackiego, opracowane przez dyrek-, doktora habilitowanego Jacka, nie powiem, profesora Uniwersytetu U W M i podpisany przez przewodniczącego zespołu opiniującego operaty rybackie w Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Doktor habilitowany Paweł, profesor U W M. Na tej podstawie starorzecze Woroblin znajduje się wśród wód P Z W udostępnionych do wędkowania minimum przez mm, wykonania w minionym okresie i do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku włącznie. Czyli z tego dokumentu, którego, który mi napisano, odpowiedziano, ee, my wędkarze, mimo zakazu właścicieli, powinniśmy móc łowić na tym starorzeczu do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i teraz powstaje sprzeczność. Postanowiłem zajechać na starorzecze Woroblin, rozłożyć wędki i spróbować połowić. Niestety trwało to dosłownie Paręnaście minut może. Parę minut. Po paru minutach przyjechał traktorem jeden właściciel, kazał mi się stamtąd wynosić. Powiedziałem, że według operatu mam prawo łowić na tym starorzeczu. On mi powiedział, że zaraz wezwie policję. Ja mówię, to proszę wezwać policję. No i później przyszedł drugi pan, zaczął krzyczeć i, i po jakichś dwudziestu minutach przyjechała policja. E, tutaj będziecie mieli mniej więcej zrzutki, kiedy moje rozmowy z policją, tam nie będę za bardzo wam pokazywał twarzy policjantów, bo oni są niczemu niewinni e, i nie będę pokazywał ich. E, w każdym bądź razie policja przyjechała, e, powiedziała mi, że jest to teren prywatny, że znajduje się na terenie prywatnym, że, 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 że właściciele nie życzą sobie mojej obecności na tym terenie prywatnym.
Dzień dobry.
Komisariat Policji w Janowie Podlaskim.
Dzień dobry. Ja bym chciał się od razu przedstawić, żeby to jest wszystko jest nagrane.
Oczywiście bardzo mnie to cieszy. Dobra.
Dobrze.
Także słucham Państwa.
Ale
Yy, Dostaliśmy zgłoszenie, że na tym terenie znajdują się osoby do tego nieuprawnione, ponieważ jest to teren prywatny.
Mm. Ta woda należała do P Z W, była zarobiona przez wody P Z W, tak?
Tak? Była.
Tak.
Mhm.
Czyli ryby należą z moich składek.
Były.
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 Okej.
Tak. Na jakiej podstawie została zabrana jako nieużytek?
No to to już... To już jest na drodze, że tak powiem, do polsko-polskiego.
Woda należy do Skarbu Państwa czy do właścicieli?
Z tego, do właścicieli, z tego co...
Do właścicieli.
Jeśli to będzie uregulowane prawnie inaczej, że będę miał dokument, który stwierdzi, że teren jest ich, ale oczko jak najbardziej nie i z oczka mogą korzystać wszyscy, to jest inna bajka.
I może państwa. Tak.
No bo z oczka tak powinno jest.
Na chwilę obecną, na chwilę obecną, że tak powiem, <laughs> to co oni pokazywali.
Ale na chwilę obecną według tego, to jest własnością wspólnoty Woroblin, tak?
Tak.
No i tutaj policjanci mi wytłumaczyli, że muszę się zwinąć. Wytłumaczyli, na jakich zasadach jest to starorzecze, że jest teren prywatny. No i opuszczamy, opuszczamy, nie będziemy łamać prawa i przebywać na terenie prywatnym, bo wędkować jako tako byśmy może i mogli, ale jest przebywamy na terenie prywatnym.
Właściciele mówią, że to jest ich teren, że nie mamy prawa we- wchodzić. Policja przyjeżdża, wygania nas, wędkarzy, w tym przypadku mnie wygoniło, a dokument, który mi wydała komisja rewizyjna, mówi, że mogę łowić do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czyli kto tutaj popełnia błąd? Czy właściciele, czy Yy, P Z W. Następną niejasnością, jaką tutaj zobaczyłem, to było to, że właściciel powiedział mi, że od dwa tysiące dwunastego roku nie mają żadnej umowy z P Z W, a tutaj e, Komisja Okręgowa powiedziała mi, że w dwa tysiące czternastym roku był podpisany aneks z, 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 z e, wspólnotą Woroblin, który zezwala wędkarzom i im łowić i P Z W zarybiać do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli na upartego, skoro wspólnota Woroblin zrobiła zakaz, czyli P Z W mając umowę z nimi aktualną, bo do, ważną do dwa tysiące czwartego roku dziesięć lat, powinna wystąpić do wspólnoty o odszkodowanie i zwrot pieniędzy za zarybienia. No dziwne. Dziwne, bo tak mówię, tak jak wspólnota powiedziała, że jest to od dwa tysiące dwunastego nie mają umowy. P Z W mówi, że podpisało z nimi aneks w dwa tysiące czternastym roku, który jest ważny dziesięć lat. Ktoś tu kłamie. No to tutaj od razu odpowiedziałem z pytania, z wniosku do komisji, dlaczego wędkarze naszego okręgu nie mogą wędkować, kto jest odpowiedzialny za przygotowanie operatu zarybień na okres dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I tutaj Okręgowa Komisja Rewizyjna przeanalizowała zarybienie starorzecza Woroblin z ostatnich pięciu lat i stwierdza, że koszty zarybień tego zbiornika wydano, yy, wodnego wyniosły. Yy, nie odpowiedziano mi do końca, kto jest odpowiedzialny za zarybianie tego zbiornika, czyli komisja prawdopodobnie kryje osoby w okręgu. Bo tutaj, tak jak czytałem Wam wcześniej, przedstawiła jakieś tam uniwersytety, jakichś profesorów, doktorów i tak dalej. Czyli nie wiem, o co chodzi. <laughs> Po prostu nie powiedzieli mi prawdy. A jeszcze nawiązując do tego, co Wam przeczytałem odnośnie tych doktorów, magistrów, ee, wydaje mi się, ee, jestem tak pewny w osiemdziesięciu procentach, że te pismo nie stworzyła sama komisja rewizyjna, tylko po prostu te pismo było pisane wspólnie razem z osobami, które są najbardziej zamieszane w to z okręgu, te przeciwko którym występujemy, które są odpowiedzialne za te nieprawidłowości. A dlaczego? No to już Wam mówię dlaczego, bo wszystkie te podpunkty, które wypisane o doktorach, o Wydziale Nauk, Środowiska i tak dalej. Jak byliśmy, składaliśmy wniosek, to samo dosłownie próbowała nam wmówić osoba, z którą rozmawialiśmy i przedstawić nam papierologię, tak? Ale to jest po prostu zrzucanie, odbijanie piłeczki, zrzucanie winy na inną osobę, aby niewinne były okręg, władze okręgu, żeby po prostu od nich to oddalić, że oni nie są winni, oni tu nie popełnili błędu i tak dalej. No błędem samym jest to, że zarybiali prywatny zbiornik, który jest nieużytkiem, a na nieużytku nie można prowadzić gospodarstwa rybackiego, a P Z W jest takim organem i zarybiało. Dobra, teraz kwoty. Kwota łączna, to już mówiłem na live'ie, jest to dokładnie dziewiętnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt groszy. Tylko że ta kwota jest kwotą tylko zakupu ryb, które zostały wpuszczone do zbiornika prywatnego. Eee, przypuszczam, że dodatkowymi kosztami były transport tych ryb, opłata pracowników, którzy dowozili paliwo i tak dalej. Przypuszczam, że to było więcej. Także szczegółowo. dwa tysiące szesnasty rok. trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy. dwa tysiące siedemnasty rok. dwa tysiące osiemset czterdzieści osiem złotych piętnaście groszy. dwa tysiące osiemnasty rok. cztery tysiące sto dziesięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy. dwa tysiące dwudziesty rok. trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć pięćdziesiąt. Nie wiem, mówiłem dziewiętnasty? cztery tysiące siedemset trzydzieści siedemdziesiąt pięć i dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok czterysta dwadzieścia złotych zarybianie wiosenne. Czyli wiosną jeszcze zdążyli zarybić i miesiąc później stawili e, właściciele tabliczkę zakaz wędkowania. Taki fajny myk. Tak jak mówiłem, razem koszt jest dziewiętnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt groszy. Dobra, przechodzimy dalej do tego pisma i już Wam czytam dalej. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wspólnota wiejska wsi Woroblin wystąpiła przeciwko wędkarzom i zabroniła połowu w starorzeczu, twierdząc, że woda jest ich własnością, ale na to nie przedstawiła do P Z W stosownych dokumentów. No to jak to? P Z W w końcu wie, czy nie wie, że te starorzecze jest własnością Woro-, wspólnoty Woroblin, czy nie wie? Bo ja tutaj po prostu też się już, już znowu po raz kolejny się zgubiłem. Po prostu jest to tak napisane.
Tutaj piszą, podpisali umowę, mieli aneks do umowy z właścicielami, czyli co? Nie wiedząc, że oni są właścicielami, podpisują z nimi umowę i zarybiają? Czy wiedzą? Szalone, prawda? Dziwne. Według O K R sprawa statusu prywatnego w obecnej chwili jest niejasna. Zarząd okręgu P Z W w Białej Podlaskiej czyni starania, yy, starania prawnego uregulowania tej sprawy. Przewodniczący Komisji Rewizyjnej Z O P Z W w Białej Podlaskiej. To mi odpisali. Mówiąc krótko i streszczając, to wszystko to, co oni napisali, to są to same po prostu zamydlenie oczu, gdzieś tam próbowanie pokazać, że to zaopiniowali jacyś profesorowie, instytut jakiś warmińsko-mazurski e, i tak dalej, jacyś e, doktorzy i tak dalej. To, aby po prostu od nich oddalić, zrzucili winę gdzieś tam, że oni zaopiniowali, oni się do tego przychylili, oni się zgodzili na to. Druga sprawa, e, pogmatwana wiedzą, P Z W wiedział, wie w końcu, kto jest właścicielem, czy nie wie, bo tutaj raz twierdzą, że podpisywali umowę, że wiedzą, że są właścicielami, w dalszym ciągu, w dalszym ciągu pisma nie wiedzą, że są właścicielami, a później nagle piszą, że sprawa statusu prywatnego w obecnej chwili jest niejasna. No to chore. To chore. Tyle z odpowiedzi. Tak jak mówię, fajnie, że zainteresowało się służby tą sprawą, także C B A już tam sobie podziała. Eee, ciekawe, jakie wyjaśnienia powiedzą. Policja mnie wygoniła ze Starorzecza, ale może jeszcze raz pojadę już z tym dokumentem i teraz e, będę miał asa w rękawie, bo według tego mogę do dwa tysiące dwudziestego czwartego łowić na tym Starorzeczu. No jestem ciekawy w każdym razie. Zobaczymy, co z tego dalej wyjdzie. Eee, materiał już widzieliście, jak policja rozmawiała ze mną. Oczywiście to była bardzo spokojna, grzeczna, bez żadnego e, sprzeciwu. Po prostu opuściłem wodę, bo nie chciałem po prostu w dyskusję się wdawać. Nie miałem jeszcze tego papierka ze sobą. Eee, co dalej? No tyle. Teraz czas wybrać się do Warszawy, do zarządu głównego. E, odbyłem już rozmowę z prezesem zarządu głównego, z którym porozmawiałem właśnie sobie na temat i mam Jestem umówiony, że porozmawiamy, jak osobiście wybiorę się jeszcze do Warszawy. Też porozmawiamy na ten temat. Prezes powiedział, że jak te pismo trafi do nich, do komisji rewizyjnej, zajmie się tym komisja rewizyjna i będą chcieli też wyjaśnienia od okręgu Biała Podlaska, dlaczego tak się stało. Dobra, koniec dzisiejszego materiału. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji, jeżeli nie chcecie przeoczyć dalszych newsów tego typu, to subskrybujcie, dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz i udostępnijcie materiał, żeby jak najwięcej wędkarzy do jak największego grona dotarło to, co się dzieje w P Z W i żebyśmy po prostu piętnowali takie zachowania, jak są w moim okręgu niekompetentni ludzie na stanowiskach. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.